Kochanów. Tu mieszka rodzina Gplaya. Pewnego dnia GPlay traci pracę, a Gplayka zostaje oskarżona o przestępstwo i zamknięta w więzieniu. Dodatkowo policja konfiskuje ich dom. Nasz bezdomny bohater nie wie, co zrobić i postanawia udać się na ulicę, aby prosić przechodniów o pomoc. Czy uda mu się stanąć na nogi i odzyskać swój majątek? Oglądaj odcinek do końca i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 13 tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i słuchajcie, właśnie jakiś czas temu siedziałem sobie elegancko w basenie, opalałem się, chillowałem po prostu i nagle dzwoni do mnie szef, że mam przyjść natychmiast do pracy, więc normalnie wziąłem tutaj swoją walizkę i się tutaj udałem. Nie wiem, czy będę musiał w ogóle dzisiaj jeszcze pracować, trochę mi się nie chce, ale ogólnie, jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem i dołączajcie do armii, ponieważ już niedługo wbijamy 1 800 000 subików. Jest to mega, mega dużo. Jeśli ogólnie macie ochotę, wpadajcie do sklepu edgyplay.pl po super ciuchy i gadżety i zostawcie kciuka w górę. A my idziemy właśnie, poszukamy szefa. Halo, dzień dobry, gdzie jest szef w ogóle? Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Teraz ja jestem tutaj, tak można powiedzieć, szefem. Pan GPlay, tak? O ile się nie mylę.
Tak, pani teraz zastępuje szefa naszego?
Dobrze.
Pani jest nowa tutaj?
Ja nie zastępuję, ja teraz jestem i będę cały czas teraz szefową tutaj.
Aha.
Wie pan co, proszę, proszę tylko zejść z tego biurka, dobrze? Bo to tak nieelegancko wygląda.
Dobrze, już siadam. O co chodzi w ogóle?
Chodzi o to, że mam tutaj pana na liście. No niestety firma ma trochę teraz za mało pieniędzy i zostaje pan z dniem dzisiejszym zwolniony.
Co?
No tak, to proszę zabrać swoje rzeczy, no i musi się pan niestety spakować i opuścić naszą firmę.
Pani nie ma serca.
Może jak firma będzie miała więcej pieniędzy, to wtedy pana zaprosimy.
Ja mam rodzinę. Ja mam dzieci do wychowania i tak dalej, a pani mnie tu zwalnia. Nie mam w ogóle żadnych oszczędności. Ostatnio wszystko wydałem. Pani nie ma serca i litości.
Da pan radę, da pan radę.
Do widzenia. Ja nie mogę, słuchajcie.
Do widzenia, do widzenia.
Straciłem pracę, widzicie, jak to jest? Pracuję tutaj normalnie jakieś 2 lata i nagle z dnia na dzień mnie wyrzucają, bo firma ma problemy. No nieźle, to już wolę siedzieć, słuchajcie, w basenie. Nie wiem, skąd teraz będę brał pieniądze, bo ogólnie, słuchajcie, ciężko tutaj w naszym mieście dostać pracę. Wszystkie posady już praktycznie są zajęte i nie wiem, Gplayka w sumie, słuchajcie, ma jeszcze tam jakąś dorywczą pracę i nie wiem, jak my w ogóle teraz będziemy wiązać koniec z końcem, ale jakoś z nią to przegadam. Co? Ej, co tutaj w ogóle się dzieje? Patrzcie, ile policji. Ej, Gplayka jest w klatce zamknięta? O co chodzi? Jeszcze normalnie gwóźdź do trumny. Nie dość, że straciłem pracę, to policja. Halo, dzień dobry, co się dzieje tutaj?
A co tutaj obserwuje? O co tu chodzi? Czemu pan tak obserwuje?
No, obserwuję, bo to moja żona.
A tak, pani G, zna pan?
No, to jest moja żona tak naprawdę.
Panią?
My tu razem mieszkamy od kilku lat. A co jest grane w ogóle, co?
Zostaje aresztowana, ponieważ tutaj trochę oszukiwała i państwa dom zostaje zabrany przez policję.
Co?
Już pan nawet nie może do niego wejść, wszystko zostało zabezpieczone, a pani Gplayka idzie do więzienia w takim razie.
Jak to?
Nie, niestety, przepraszam bardzo, tutaj nie może pan przejść, nie może pan przejść, proszę stąd pójść.
Oszaleliście? Ale w ogóle co ona zrobiła? Są jakieś niepodważalne dowody na to, że ona jest winna?
Dokonała kradzieży, ogromnej kradzieży, że aż państwa dom to jest za mało na tą spłatę. Więc proszę bardzo, niech pan się teraz odsunie, pójdzie sobie pan najlepiej stąd, a pani tutaj idzie do więzienia.
Co? Ja w to nie wierzę. Dobrze. Do widzenia, do widzenia, nie no, już gorzej być nie może, słuchajcie, już gorzej być nie może, nie wiem w ogóle, co mam teraz zrobić, <laughs> przecież w ogóle co ja mam powiedzieć dzieciom, że ich mama poszła do więzienia i straciliśmy dach nad głową i nie wiem, wylądujemy pod mostem, oni zaraz, dzieci przecież kończą zaraz lekcje, właśnie muszę już ich odebrać, słuchajcie, co to w ogóle za dzień, najgorszy dzień w moim życiu, słuchajcie, najgorszy dzień chyba, jaki mógłby mi się przytrafić, nie dość, że straciłem pracę, straciłem normalnie G-Playkę, straciłem dom, straciłem wszystko z dnia na dzień.
Zapraszam tutaj panią.
Ja nie mogę. GPlayek, GPlayek, Janek, jesteście cała rodzinka, słuchajcie. O, też Gplayeczka. Mam dla was złą wiadomość.
O, tak, tato, co słychać? Będziemy się bawić?
No, mam...
Porzucamy tam?
Chodźcie, słuchajcie, dzieci, mam dla was złą wiadomość. O, w ogóle dzisiaj straciliśmy dom, mamę zamknęli do więzienia, podobno niby coś ukradła, w co mi się nie chce wierzyć, mam nadzieję, że niedługo ją wypuszczą z aresztu.
Chodźcie, co się stało? Co?
Słuchajcie, na razie będziemy musieli znaleźć jakieś miejsce do spania i do mieszkania pod mostem gdzieś, wiecie co? Czekajcie.
Ja nie będę, tato, spał pod mostem, no gdzie, no wstyd, pod mostem mam spać, no tato.
Synku, wiesz co, nie jest kolorowo, musimy jakoś sobie radzić, tutaj zbuduję z tego ten...
Tato, mam dla ciebie coś na pocieszenie, kwiatka ze szkoły od pani nauczycielki.
O. Dziękuję, dziękuję, synku, ale to jest zbyt mało dla nas. Wiecie co, tutaj jest w ogóle taka...
A to jeszcze mam coś tutaj dla siebie, tato, proszę, nasionka dla ciebie, żebyś sobie tutaj coś posadził.
No to może wiesz co, chlebek później zasadzimy. Dobra, tutaj będziemy mieszkać.
No.
Jak wam się podoba to miejsce tutaj, co? Co myślicie o tym, dzieci?
No tato, pod mostem, taki fajny miałem komputer i wszystko, co ja będę tu pod mostem robił?
G-Playek.
Zimno, wieje tutaj.
Wszystko jest skonfiskowane, policja wszystko zabrała. Teraz będziesz spał tutaj, tutaj będzie, przesuń się G-Playek, tutaj będzie mieszkał Janek, a G-Playeczka będzie spała tutaj, o.
No.
Wiecie co? Ja teraz muszę iść zdobyć jakieś jedzenie, bo nawet nie mamy nic do jedzenia. Wy tutaj proszę uczcie się pilnie, odróbcie zadanie domowe.
Dobra.
Ja tutaj zaraz przyjdę, a wy obiecujcie, że się stąd nie ruszycie.
Dobra, tato.
Tak, G-Playek, nie ruszysz się stąd?
No chyba, no nie wiem, no dobra, no nie ruszę się stąd, będę pilnował rodzeństwa.
Dobra, dobra, to pa G-Playek.
No to pa, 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 tato.
Okej, słuchajcie, słuchajcie, będziemy musieli po prostu załatwić jakieś pieniądze, jakieś jedzenie. Dobra, także tutaj jest w sumie restauracja Czerwone Szelki, może tu znajdziemy, weźmiemy sobie też tą tabliczkę, słuchajcie, przyda nam się. I weźmiemy, może ktoś zostawił jakieś resztki po cichutku, jakieś resztki jedzenia by się nam przydały. Po prostu jakby kelner nie zniósł czegoś. O dobra, czekajcie, tutaj coś jest.
Jest jakiś boczek, dobra, to weźmiemy sobie. Mamy boczek, już trochę jedzonka. O, jeszcze niedojedzona pizza, dobra, bierzemy pizzę i słuchajcie, uciekamy stąd, uciekamy z tej restauracji i będziemy musieli teraz po prostu wyżebrać trochę pieniążków. Także wiecie co? Mam tutaj w sumie tutaj będą ludzie.
Ej, cześć GPlay, słuchaj, bo czemu, co ty kombinujesz?
Co jest grane?
Ja ciebie tak obserwowałam tutaj od paru minut. O co chodzi? Co się dzieje?
Słuchaj, nic, zaraz ci pokażę, tylko napiszę tabliczkę.
Dobrze.
Zbieram na dach nad głową.
Co?
Zbieram na dach nad głową. O, a tu jeszcze AW mi się...
Ale przecież ty masz piękny dom.
No nie mam, Lumi, normalnie wszystko dzisiaj straciłem. Zbieram na dach nad głową. Rzuć już złotóweczką, poratuj złotóweczką, Lumi, rzuć coś do...
No dobra, no jasne, proszę, proszę, mam jeszcze to i to, no nic więcej przy sobie po prostu nie mam, żadnych pieniążków, ale ja nie mogę.
O. Dobra, dziękuję ci. I tak pomogłaś. Lumi, słuchaj, dzisiaj jest po prostu najgorszy dzień w moim życiu. Straciłem G-Playkę, straciłem dom, straciłem pracę, po prostu życie mi się sypie całe. Ja nie wiem, co ja mam robić, ja po prostu wylądowałem na ulicy i muszę żebrać, muszę zdobyć jakieś jedzenie. Mam co prawda trochę z restauracji, ale tak naprawdę ogólnie powiem ci, że nie jest za kolorowo, wiesz?
No. No słuchaj, może, no nie wiem, może zacząłbyś jakoś zarabiać, możesz na przykład zrobić coś takiego, że będziesz robił takie tanie trolle dla ludzi, no nie wiem, musisz coś wymyślić, w razie czego, no nie wiem.
Że co? Że wprowadzę tutaj usługę trollowania w naszym mieście i będę robił trolle za pieniądze?
Tak, o, no na przykład jakieś takie drobne, wiesz co, takie najtańsze w mieście.
No dobra, słuchaj, no to w sumie lepsze to niż żebranie, słuchaj.
Na przykład coś takiego.
W sumie jestem dobry w trollowaniu.
Chodź tutaj, przy tej fontannie, w sumie tu dużo ludzi chodzi, bo to fontanna szczęścia chyba coś takiego. No to wiesz co, tu możesz na przykład napisać jakąś tabliczkę czy coś.
Dobra, tanie... Czekaj, tak. Tanie trolle. Dobra, tanie trolle i zobaczymy, czy będą jacyś klienci. Także słuchaj, jakbyś kogoś
No, a ja idę sobie na obiadek zjeść, dobra? No.
spotkała, to poleć tutaj nasze usługi tanich trolli.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, musimy
Dobra. I wezmę coś dla ciebie do jedzenia.
Dobra, ja tutaj w sumie mam trochę jedzonka, także mamy tutaj, słuchajcie, pizzy, mamy boczek, trochę sobie skubnę, a resztę zostawię dla dzieci. Ile tutaj zarobiliśmy dzisiaj pieniążków? Dobra, tutaj mamy 2 grosze, 12 groszy i złotóweczka, to Lumi mi normalnie na razie zarobiłem, złoty 12. No już sobie coś będę mógł kupić, jakąś gumę balonową, ale w ogóle czy znajdę tutaj jakichkolwiek klientów? O, patrzcie, burmistrz idzie. Halo, tanie trolle, tanie trolle, dzień dobry.
Tak, dzień dobry, dzień dobry. Co tutaj, tanie trolle? Co pan, panie GPlay, tutaj robi takiego?
Tak, tylko u nas. Tanie trolle. Jak pan chce, żebym kogoś strollował na pana zamówienie, to oczywiście świadczę takie usługi. Na zamówienie mogę kogoś strollować, kogoś, kogo pan na przykład nie lubi, burmistrzu.
O! No to zapraszam, zapraszam w takim razie za mną.
Chwilka.
Proszę wszystko zabrać.
Tak.
Stroluje pan mojego sąsiada. No tak go, proszę pana, nie lubię, że to po prostu jest szok. O, ja ogólnie mieszkam tutaj, to ten mój piękny diamentowy dom, tak?
Aha. Tak. Ja wiem, ma pan najbardziej prestiżowy dom w całym mieście, no piękniejszego nie ma.
O, miło słyszeć.
A słuchaj, a sąsiad ten mieszka tutaj.
No.
No to chodź na razie do mnie, teraz pójdziemy tutaj do domku. Wiesz co, tutaj masz skrzynkę, masz tutaj jakieś różne rzeczy, jakieś kolce, nie kolce.
Wow.
A i jeszcze warunek, musisz zrobić zdjęcie albo to nagrać. Wiesz co, żebym się trochę pośmiał, dobra?
A dobra. Jest kamera, dobra.
Możemy się tak umówić?
Zdobędę. Tak, ogólnie może tutaj burmistrz na mnie liczyć. Ja to wszystko załatwię, jestem dobry w trollowaniu, także później...
Dobra. To ja idę do miasta, dalej, tam do urzędu w razie czego, to jesteśmy w kontakcie.
Dobra. Później się rozliczymy. Do widzenia.
Dobra, dobra.
Okej, słuchajcie, także mamy całą masę ciekawych rzeczy. Jeszcze coś tam było przecież w skrzyni i bez problemu w sumie jestem dobry w tych trollkach. Patrzcie, tutaj na przykład mamy takie rudy, które po prostu jak się niszczy, to odrzucają w kosmos. Także na początku możemy tu pod jego domem zrobić takie coś i napisać tabliczkę darmowe diamenty, darmowe diamenty. Okej, darmowe diamenty. Jak tu zniszczy, to po prostu wszystko wybuchnie i wysadzi. Dobra, pierwszy troll mamy. Zrobimy takie combo, a później po prostu to wszystko uwiecznimy. Tutaj, słuchajcie, zamiast tego piasku będziemy mogli ruchome piaski wstawić, ale to jeszcze nie teraz. Tutaj zrobimy może wielką dziurę, gdzie po prostu będą na dole kolce. Jak wejdzie po prostu tutaj do swojego domku, to się zapadnie. Okej, dobra, także hop, hop, hop. Słuchajcie, albo wylejemy tutaj taką toksyczną maź. Dobra, hops. I teraz, słuchajcie, musimy to wszystko ładnie zakryć. Zakrywamy tak, tak. Zakrywamy teraz to drewnem. Pyk, pyk. Nic nie widać, nic nie widać. Tutaj oczywiście przed domem jeszcze ruchome piaski. Tu jeszcze, słuchajcie, kolce mu poustawiamy w całym domu. Ale ten sąsiad za bardzo ładnie nie ma tego domku urządzonego. A w ogóle, słuchajcie, śmiesznie, że burmistrz mi takie każe rzeczy robić. Przecież on powinien dbać o mieszkańców miasta. No ale nic, słuchajcie, czego się nie robi po prostu, żeby wstać na nogi. Tutaj jeszcze dekoracja, no i gotowe. Teraz musimy, słuchajcie, gdzieś wejść może na drzewo i to udokumentować dla burmistrza, żebyśmy mieli dowód, że po prostu dokonaliśmy tego. Także widzicie... Ej, czekajcie, ktoś tu idzie. Ej,
O, wracam po ciężkim dniu. A co to tutaj ktoś mi kolce tutaj jakieś zrobił takie?
to nie jest chyba burmistrz.
Ja nie mogę, o co tu w ogóle chodzi przy moim domku? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, co się tutaj dzieje?
Dobra, zdjęcie jedno.
Czemu? O co chodzi, o co chodzi? O nie, o nie, nie, co to za jakieś piaski?
Patrzcie, wpadł w ruchome piaski.
Ktoś sobie... Ej, ktoś tam jest, ktoś tam jest, o nie, jak ja mam stąd wyjść?
Wpadł w ruchome piaski.
O nie, o nie.
Halo, pomogę panu, pomogę panu.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Dobra, już tu pomagam.
O, dobra, dziękuję, dziękuję bardzo.
Panie kochany, ja panu tutaj pomogłem normalnie się wydostać z tej pułapki. Widzi pan?
Super, bardzo dziękuję.
A tutaj w ogóle coś jest, jakieś darmowe diamenty? O co chodzi? Widział pan te diaksy?
Tak?
Ja bym się pokusił na nie.
No. A czemu ty mnie kamerujesz? No dobra, to bierzemy, bierzemy.
A nie, ja nie kameruję.
No, tylko, a masz jakiś sprzęt?
Przypadkowo, niech pan wejdzie na to.
Niech pan wejdzie na to.
A... <gasps> No co ty?
Ja nie mogę.
Co ty zrobiłeś?
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Słuchajcie, wyleciał w kosmos, wyleciał w kosmos. Normalnie mam to nagrane, jak wyleciał tutaj sąsiad burmistrza w kosmos. Także teraz wystarczy, że na niego poczekamy i dostaniemy zapłatę. Ciekawe, ile zarobię, przecież burmistrz jest bogaty. Zobaczcie, ile on ma bloków diamentowych. Ma cały dom zrobiony ze złota i diamentów.
Kto mi to zrobił?
Ej, czekajcie.
Co ty tu oszalałeś? Żeby mi tutaj mówić, że ja mam tutaj wejść na to? O nie, o nie, co się w tym mieście dzieje? Czyja to w ogóle jest sprawka? No dobra, musimy jakoś wejść do domu. Może wejdę przez okno, będzie chociaż bezpieczniej.
Dobra, słuchajcie, chyba to nie wszystko, to nie wszystko normalnie, on zaraz tam wpadnie.
O nie.
Na środku przecież jest tutaj w ogóle dziura. Hej, tutaj do mnie!
<gasps> O nie, o nie, nie.
Haha, wleciał.
O nie, pomocy, pomocy, ratunku.
Dobra, o nie, sam wpadnę w ruchome piaski.
O fu, zatrułem się. O nie, o nie, o nie, dobrze, niedobrze, niedobrze mi.
Dobra, słuchajcie, zwiewamy, zwiewamy, czekamy teraz tylko na burmistrza.
O, mi jest niedobrze.
Może zadzwonię do burmistrza i po prostu powiem, że już sprawa jest załatwiona i to nieraz został strollowany. Dobra, wykręcamy numer. Halo, jest tam ktoś?
Halo, halo, tak, słucham, o co chodzi?
Panie burmistrzu, sytuacja załatwiona, pana sąsiad został strollowany i raczej tutaj już nie będzie chciał mieszkać, także czekam w pana domku i mam nadzieję, że pan wypłatkę mi tutaj zarzuci jakąś, co?
Dobrze, dobrze, to już w takim razie już za chwilkę, jeszcze chwileczka i będę. Już zaraz będę.
Dobra, dobra, świetnie. Także słuchajcie, obstawiamy teraz w komentarzach, ile burmistrz mi rzuci kasy. Na przykład ja tak obstawiam, że rzuci mi z 5000, myślę lekko, bo taki jeden bloczek diamentowy jest warty z 5000, to mi by musiał rzucić z 5 koła i możecie trafić teraz w komentarzu, napiszcie szybciutko jakąś liczbę, ile pieniążków mi rzuci, a my tutaj czekamy. Dobra, zobaczymy w ogóle, gdzie jest burmistrz. O, burmistrzu, burmistrzu, mam tutaj zdjęcia dla pana i tutaj tak...
O, dzień dobry, dzień dobry, widzę. Proszę, proszę mi pokazać.
Tutaj proszę, widać w ogóle tutaj zniszczenia, nawet nie trzeba zdjęć, ale mamy tutaj sporo zdjęć udokumentowane, jak po prostu pana sąsiad wpakował się w tę trolkę, dlatego teraz oczekuję zapłaty, ponieważ moje dzieci są głodne i muszę im iść kupić coś do jedzenia.
O, no nieźle, nieźle, proszę bardzo. Dobrze, proszę bardzo, 3 stówki tutaj dla pana, mam nadzieję, że jest pan zadowolony.
Co?
A coś nie tak?
A czemu tak mało, burmistrzu?
No, było, że najtańsze, prawda? No to poczekaj, w razie czego ja jeszcze tutaj dla ciebie mam tutaj pewny prezent.
Nie. Nie było najtańsze, tylko tanie trole, a tanie to nie najtańsze, burmistrzu. Pan burmistrz jest bogaty.
Proszę, jeszcze tylko to, mam takie drobne tylko.
Nie no, wie pan co, takie burmistrz mi normalnie drobniaczki, to ja podziękuję.
A co? Nie podoba się?
Ja nie mogę.
Nie podoba się w takim razie?
Co mi teraz z tych 3 stówek? Ani to domu sobie nie kupię, ani to nic. Słuchajcie, idę zobaczyć w ogóle, jak tam dzieci, czy się uczą pilnie, czy wszystko w porządku. Obiecali, że nie będą się stamtąd ruszać i zobaczymy właśnie. Ej, gdzie są w ogóle? Gdzie są dzieciaki? Przecież miały tutaj być, miały grzecznie tutaj czekać. GPlay, gdzie jesteś? Nie no, muszę ich poszukać. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie te dzieci poszły? Słuchajcie, to jest nienormalne. GPlayek! GPlayek, gdzie wy jesteście? Słuchajcie, dziwna sprawa, bo normalnie moje dzieci gdzieś zginęły i nie wiem za bardzo, gdzie są. Jeśli macie jakieś informacje w sumie... O, GPlayek?
Tato, tato, jestem!
Ej, co ty tutaj robisz?
No przyszedłem.
Gdzie ty byłeś?
No słuchaj w ogóle.
Ej, co ci się stało z nóżką? Zwichnąłeś nogę w ogóle? Gdzie ty żeś poszedłeś?
No, boli mnie, boli mnie.
Gdzie rodzeństwo twoje jest, co?
A no nie wiem, też gdzieś poszli. Słuchaj, zabrałem koledze telefon i przeczytałem w internecie, że sami możemy robić pieniądze, ale z liści, wiesz o tym? Że jest taka specjalna maszyna.
Że co?
Mogę ci tutaj ci ustawić tą maszynę, mogę?
Nie, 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 słuchaj, to jest w ogóle nielegalne, nie można robić takich maszyn do produkcji pieniążków, musimy gdzieś to schować, słuchaj.
No, ale nam biedni jesteśmy teraz, no to nam to jest potrzebne, żeby tak zrobić. To chodź, tato.
Tutaj, słuchaj, tu jest dobra kryjówka, ale w ogóle czekaj, bo martwię się, gdzie jest w ogóle G-Playeczka i Janek?
Tak.
Oni są bezpieczni, wszystko jest z nimi w porządku?
No tak, pewnie tak, tato, przestań, poszli pewnie na jakiś plac zabaw czy coś takiego. Nie możesz się nimi tak, wiesz co, przejmować.
Daj ci pomogę, GPlayek, powiedz, co mam to mam ustawić na to, tak?
Dobra, to ustaw na to, to ustaw na to, bo mnie noga boli, mi ciężko jest.
Dobra. Dobra, jest.
Teraz następnie to ustaw.
Tak, dobra, dobra, to ustawiam teraz, hop, i co?
I teraz skrzynka. Teraz musisz skrzynkę.
Skrzynkę na samą górę? Tam?
Tak, na samą górę dać skrzynkę.
O kurczę, czekaj, czekaj, bo tutaj, żeby ona się otworzyła, to tu trzeba zrobić miejsce. Ty, to tam od góry będzie można tam od góry będzie można liście wkładać, tak? I tu się wkłada liście i co teraz?
No.
To działa już?
Tak, ja tutaj położyłem i tutaj jest taka specjalna skrzynia i tu będą chodziły pieniążki, ale teraz pierwsze co, to po prostu musimy iść po liście.
Czekaj. A tutaj jakoś, jak się to włącza? Jakąś dźwignię tutaj jeszcze nie trzeba, słuchaj, zamontować?
Tak, dźwignię tutaj, czekaj.
Czekaj, czyli co, wkładamy tam na górę liście, spadają tutaj i ta maszyna to przetwarza wszystko i trafiają po prostu tutaj gotowe pieniążki?
Tak.
Nieźle.
Tak. Możesz tutaj dać, tutaj, proszę, proszę, z tyłu za tobą jest.
Daj, ja to postawię. Dobra. Dobra, no i co? I słuchaj, na razie to jedyne co to dirt wyleciał, ale rozumiem, że dobra, czekaj, w ogóle jak to wieje fajnie i to będzie tu spływać.
No, mówię ci.
Słuchaj, dobra, ale w ogóle, synku, żeby liście zdobyć, to w ogóle będziemy potrzebowali nożyca, żeby mieć nożyce.
Uhu! Mam, już mam, zabrałem takiemu ogrodnikowi.
No to masz? Przygotowałeś się, synku. No to świetnie.
Tak, proszę bardzo.
To by było rozwiązanie naszych problemów. Słuchaj, normalnie gdybyśmy mieli tutaj, wiesz co, maszynkę do robienia pieniędzy.
Zbieraj, tato.
Dobra, jak najwięcej tego, jak najwięcej tych liści, zbieraj też G-Playek, zbieramy i będziemy ładować zaraz tam do skrzyni, bo gdzieś tutaj ona na górze ma takie jakby miejsce, gdzie będziemy mogli to robić. Czekaj, gdzieś to jest tutaj, tutaj.
Tak.
Czekaj, gdzie to ogólnie? Gdzieś tu, słuchaj, to zrobiliśmy tą maszynę. O, dobra, tu widzę, widzę, widzę. Jest ta skrzynka.
No, ja tu jestem na dole, o.
Dobra. Dobra, czekaj, ja tutaj wkładam liście. Dobra, czekaj, znikają, znikają. 41 już liści jest. Czekaj, idę szybko na dół do ciebie, GPlayek. I co? Produkują się pieniądze?
Dobra, chodź, chodź.
Produkują się?
No, pewnie już coś się tam zaczyna powoli będzie robić.
To co tutaj teraz za dźwignię? Za dźwignię pociągnąć?
No, zadźwignie, zadźwignie.
Tak? Ty, patrz, lecą pieniądze, G-Playek.
O, no. Patrz, tato, tato leci, leci.
Lecą pieniądze normalnie, widzisz? To naprawdę działa.
No, tylko że papuga nam nie ukradła.
Zrobiliśmy maszynkę do produkcji pieniędzy, widzicie to, widzowie? Nie no, GPlayek, należy się tobie normalnie kciuk w górę pod tym filmem za taką maszynę, za taki wynalazek.
Uhu, ale fajnie.
Teraz będziemy bogaci, także dawaj, ty tu klikaj, a teraz ja będę obserwował, jak pieniążki te lecą i wszystko ląduje w tej skrzyni. O, tutaj się liście nie przerobiły na pieniądze, ale zobaczcie, wkładacie tam normalnie na górę liście, to wszystko przechodzi tutaj na dół, przetwarza się i trafia ładnie tutaj do skrzyneczki. No i pięknie kupę kasiory. Synku, a może kupimy dom burmistrza? Dawaj, produkuj więcej tych pieniędzy i kupujemy normalnie dom burmistrza.
Dobra.
Mamy już tutaj prawie dwa staki, słuchajcie, pieniędzy. Ja normalnie zagadam i będziemy mieszkali w jego diamentowym, prestiżowym domu jak milionerzy, co nie? Co ty na to, GPlayek?
Dobra, no to idź się go pytaj, czy sprzeda nam ten dom, dobra?
Dobra, także ty tu produkuj pieniążki, a ja idę pogadać z burmistrzem.
Dobra, to ty, tato, idź, to ty idź.
Mamy w razie co, słuchajcie, tyle pieniążków, starczyłoby, myślę, że bez problemu na zaliczkę, a w razie co, jakby chciał więcej, to byśmy mu dodrukowali ile tylko chcemy. Także słuchajcie, idziemy teraz. Niezła, niezła normalnie akcja i mam nadzieję, że tutaj z burmistrzem jakoś się dogadamy. Halo, burmistrzu, jesteś tutaj w domku swoim? Przepraszam, może trzeba, słuchajcie.
Tak, tak, zapraszam.
O, burmistrzu, ja chcę kupić ten dom, ja chcę kupić ten dom.
Już tutaj schodzę z góry.
Dałoby radę? Mogę kupić?
No a co ty nagle pieniądze teraz masz?
No mam, bo tak się składa, że GPlayek mi trochę pomógł i daliśmy radę załatwić trochę pieniążków, zarobiłem jeszcze na trollach i chciałbym kupić pana dom, bo pan tutaj nie lubi tego sąsiada obok, on panu uprzykrza życie.
No dobra.
Proszę, tutaj rzucam na razie tyle.
No dobra, dobra. To biorę, to dziękuję, to w takim razie ten dom jest twój. Niech wam się dobrze tutaj mieszka, a ja idę do swojej drugiej pięknej willi. To do widzenia, pa.
Dobra, i tyle starczy panu pieniążków, już więcej nie potrzeba, nie?
Ta, spokojnie, jak coś to przyjdę później po pieniądze, pa.
Ja nie mogę, słuchajcie, zostaliśmy bogaci, mamy normalnie teraz tyle bloków diamentowych, zobaczcie, przecież taki jeden blok jest tyle warty, ten burmistrz nie wiem w ogóle, słuchajcie, jakąś podpuchę w ogóle, za tanio mi chyba ten dom sprzedał, teraz będziemy tutaj mogli mieszkać z rodzinką, ale w ogóle, słuchajcie, zaczynam martwić się o G-Playkę, bo co jak ona jest w więzieniu teraz, jak ją zamknęli, nie ma zielonego pojęcia. Idę, słuchajcie, na dół, zobaczę, jak tam w ogóle GPlayek produkuje te pieniądze, mam nadzieję, że już tam narobił kupę kasiory, idziemy zaraz na jakieś zakupki, kupimy sobie, słuchajcie, nowy samochód może nawet, jakieś normalnie Lambo albo Ferrari. GPlayek, ej, co jest?
Tak?
Noga ci spuchła, GPlayek, jaką masz wielką nogę.
No, już mnie w ogóle całkiem boli teraz. Nie wiem, co jest w ogóle, tato, z tą nogą.
Ej, będziemy musieli chyba iść do szpitala, GPlayek, ja nie mogę.
Musimy chyba jechać do szpitala. No, dużo kasy, dużo kasy jest, dużo.
Wiesz co w ogóle, słuchaj, o dobra, narobiłeś tutaj bardzo ładnie, chodź, idziemy w ogóle, dasz radę w ogóle chodzić z tą nogą wielką?
No, tak koślawo trochę mi się chodzi z tą nogą teraz.
O dobra, uważaj, jak ci spuchła ta nóżka, zwichnąłeś.
Au. Au.
Słuchaj, w ogóle tak się składa, że mamy już dom burmistrza, tylko teraz musimy w ogóle, słuchaj, odnaleźć twoją mamę, wiesz, bo co jak w ogóle oni ją do więzienia wzięli na przykład.
No.
Idziemy ją poszukać, słuchaj?
No, a to może ja pójdę do kolegi, co? Albo pojedę do szpitala lepiej z tą nogą. Dobra, to ty sam pójdziesz do mamy w takim razie.
No dobra, dobra, mogę cię zawieźć, jak chcesz, czy dasz radę?
No, chyba jakoś dam radę, to pa!
No pa, pa. Okej, słuchajcie, idziemy zobaczyć, czy G-Playka w ogóle tutaj jest dalej uwięziona. Na razie jej tutaj nie widzę, słuchajcie. Na razie jej tutaj nie widzę. I teraz będziemy musieli tutaj po prostu się zakraść i może w ogóle wykupimy ten dom tak naprawdę. O nie, policja się tutaj zobaczyła, widzicie to? Ja nie wiem, może lepiej się tutaj nie zbliżać. Może nie wiem, byśmy musieli poszukać jakiejś pomocy, może Lumi by mi pomogła. Ej, G-Playka, co ty tutaj robisz? Psst, psst, G-Playka?
Co? Co?
Co ty tu robisz?
Szukałam wszędzie ciebie.
Uciekłaś z więzienia?
Tak, w ogóle dostajemy milion za nasz dom, ponieważ aresztowali mnie nieprawidłowo, bo nic złego nie zrobiłam i dostajemy teraz milion pieniędzy, jesteśmy po prostu bogaci.
Co? Ej, G-Playka, ale w ogóle my jeszcze niedawno byliśmy bezdomnymi, mieszkaliśmy, w ogóle mamy tutaj maszynę do robienia pieniędzy i ona jest taka trochę nielegalna, wiesz?
Co? Ta?
No nie wiem, ona w ogóle zamienia liście po prostu drzew w pieniądze, po prostu zamieniarka pieniędzy, liście zamieniamy na pieniądze, rozumiesz?
No.
Zobacz, wystarczy tutaj tak zrobić, hop, i lecą pieniądze i nie może się o tym policja dowiedzieć.
No. O ja cię.
Ja nie wiem, może my się tego pozbędziemy, może zniszczymy tą maszynę, co?
To ja wszystko biorę, to ja wszystko biorę.
Skoro już jesteśmy bogaci.
Nie no, to w domu może będziemy mieć tą maszynę, co? W takim razie.
Słuchaj, skoro my jesteśmy bogaci, to już nie potrzebujemy. Popatrz w ogóle, ile tu pieniędzy się zrobiło.
<gasps> O ja.
Uciekajmy stąd. G-Playka, policja się o tym nie może dowiedzieć, bo nie wiem, czy nie będziemy mieli z tego powodu jakichś problemów.
Dobra.
Dawaj, uciekamy. Słuchaj, skoro już teraz wszystko jest w porządku, dostaliśmy odszkodowanie.
Dobra.
Wiesz, myślałem, że to jest najgorszy dzień w moim życiu, a tak naprawdę wszystko zamieniło się tego samego dnia w najlepszy dzień, bo jeszcze zostaliśmy bogaci. Teraz to ja w ogóle nie będę musiał, słuchajcie, chodzić do pracy. Jest normalnie kozacko. Dawaj, musimy teraz jechać kupić nowy samochód G-Playka. Nowy samochód, w ogóle nowy dom jakiś, największy dom i może w ogóle wyjedziemy gdzieś na wakacje.
Dobra, to jedziemy.
Co ty na to, G-Playka?
Dobra, ja jestem bardzo chętna, żeby gdzieś pojechać.
Dobra, słuchaj, to chodź na początku na zakupy, wydamy trochę kasiorki, doradźcie nam w komentarzu, jaki samochód chcielibyście, żebyśmy sobie kupili, model, markę, co ty tam tylko wam się wydaje, ojejku, najlepszego, a my się z wami na ten moment żegnamy, trzymajcie się, pa pa!